Hej, tutaj NoeThe i witajcie w nowym odcinku na moim kanale. Dzisiaj przychodzę do Was ze speedbuildem, gdzie będziemy budować starter do mojego save'a. Jest to drugi odcinek z tej serii. Ten starter nie będzie należał do simki, którą stworzyliśmy poprzednio. Będzie to starter specjalnie dla Was. Od razu mówię, że bardzo chciałbym Was przeprosić za mój głos w tym filmiku. Będę starać się jak najlepiej, aby po prostu nie było słychać chrypki, jaką aktualnie mam. Mam nadzieję, że nie będzie to się w ogóle przebijać na nagraniu, bo po pewnym czasie po prostu już czuję, że mój głos trochę wysiada, ale wciąż mam nadzieję, że po prostu będzie się to oglądało w miarę przyjemnie, więc weźcie sobie jakąś herbatkę czy coś dobrego do jedzenia i rozsiądźcie się wygodnie, ponieważ przed Wami 14-minutowy materiał z tym, jak próbuję zbudować starter w Simsach 4. Jak doskonale wiecie, mam straszny problem z budowaniem. Budowanie nigdy nie było moją mocną stroną i wydaje mi się, że nigdy nie będzie moją mocną stroną, jednakże cieszę się, że robię tą serię, ponieważ dzięki niej może uda mi się właśnie przegonić moje problemy z budowaniem i moje tak naprawdę obawy, bo tyle o ile czasami wyjdzie mi jakaś budowla, ja wciąż wmawiam sobie, że nie jest wystarczająco dobra, aby ją wam pokazać. Jednocześnie wiedząc, że zrobiłem tyle, ile mogłem i po prostu często łapię się na tym, że przeglądam cudze speedbuildy, zapisując jakieś chore rzeczy, które powinienem zrobić w budowli, aby po prostu była ona chętnie oglądana. Ten budynek jest totalnie inny, jest on robiony po prostu z głowy. Siedziałem nad nim 2 godziny, co jest całkiem sporym kawałkiem czasu, bo nie oszukujmy się, nie jest to niesamowity domek, jednakże znając mnie i moje umiejętności zbudowania, no niestety, jest jak jest. Całe szczęście potrafię tworzyć simów i jestem dobry w kasie, więc chociaż to jest jakąś moją mocniejszą stroną, jak doskonale <laughs> wiecie, budowanie nią na pewno nie jest. Jednakże i tak wydaje mi się, że jest to naprawdę bardzo ładny starter, bardzo mi się podoba. Poszedłem tutaj później właśnie w taki minimalistyczny styl, trochę cegły, trochę drewna i ostatecznie naprawdę powstało coś bardzo przyjemnego do oglądania. A sam starter miał być z początku tylko i wyłącznie z gry podstawowej, jednakże w połowie budowania uznałem, że drzwi z gry podstawowej kompletnie mi się nie podobają, a jak doskonale wiecie, moje ulubione okna i w ogóle mój ulubiony zestaw drzwi i okna pochodzi z dodatku 4 pory roku, więc również tego tutaj użyłem. Jednakże jeżeli ktoś nie będzie posiadać tego dodatku, to bez problemu gra sama podmieni wam drzwi i okna, jeżeli będziecie chcieli grać na tym save'ie. Jeżeli będzie taka potrzeba, później na samym końcu tak naprawdę budowle, które będą miały już powiedzmy większą część gry podstawowej, będę po prostu zamieniać na 100% gry podstawowej. Jednakże, tak jak wcześniej mówiłem w poprzednim odcinku, mój save nie będzie, jakby to powiedzieć sensownie, opierał się tylko i wyłącznie na konkretnych dodatkach lub ich braku w zależności od miasta. W każdym mieście będę używać tego, co mi się tak naprawdę podoba. Niestety, w związku z tym, że mam pewne ograniczenia, jak doskonale wiecie, z moim budowaniem, to nie wyobrażam sobie budować cały czas bez dodatków, byłoby to dla mnie niesamowicie trudne.
Tutaj użyłem tak naprawdę w 90% gry podstawowej, w kolejnych 5 spotkajmy się i w kolejnych 5 czterech pór roku, więc wydaje mi się, że naprawdę nie ma tragedii. Budowla bardzo mi się podoba, zawiera ona w sobie kominek, jest tam również mini jadalnia, mini salon, duża, fajna kuchnia. Jak na dom startowy, no naprawdę kuchnia jest bardzo porządna i wydaje mi się, że waszym simom będzie tam naprawdę przyjemnie się mieszkało. Do tego ma sypialnię z podwójnym łóżkiem, więc może tam zamieszkać singiel albo para. I do tego jest również dosyć biedna, biała, standardowa łazienka, jednakże nie jest ona aż tak biedna, ponieważ posiada ona prysznic z wanną, ten taki, wiecie, ten połączony, nie? Więc jakby już widać, jest tutaj troszeczkę taki flex, <laughs> jest całkiem nieźle. Dom kosztował ostatecznie chyba 19 600 albo 19 700, bo jednak chciałem dać tutaj również troszeczkę ozdoby. Jednakże za komputer w sypialni, za wannoprysznic, za kominek, wydaje mi się, że jest to naprawdę całkiem niezła cena, w szczególności, że jest to starter, więc naprawdę uważam, że jest to bardzo porządny starter i że będzie wam się w nim naprawdę przyjemnie mieszkać. Sam domek nie znajduje się na tej parceli, jest to parcela Samotny Strumyk. Ogólnie nazwę parceli potem zmieniłem. Ten domek znajduje się na parceli obok Magicznego Drzewa. Nie pamiętam, jak ta parcela się nazywała, dlatego się zająkałem, bo chciałem znaleźć nazwę i nie pamiętam, nie przypomnę sobie. W każdym razie parcela teraz nazywa się Nowy Początek, ponieważ jest to główny starter w Wierzbowej Zatoczce, dlatego bardzo stresowałem się również budowaniem tego domku, bo nie dość tego, że nie mam super umiejętności, nie dość tego, że nie wiedziałem, czy zrobić to w 100% z gry podstawowej, czy może jednak tego nie robić z gry podstawowej. Chciałem użyć również darmowych roślin z debugu, ale debug z magicznego powodu nie chciał pokazywać mi wszystkich obiektów, mimo to, że przeglądałem go miliard razy. Bardzo się stresowałem, bo chciałem po prostu, żeby ten domek wyglądał jak najładniej. Mam nadzieję, że wam się podoba. Jeżeli macie dla mnie jakieś rady do budowania, jeżeli ktoś się zna, dosłownie bardzo was o to proszę, bo jednak ta seria również nie tylko będzie sprawiać, że będziecie mogli się ze mnie pośmiać, kiedy ja coś buduję, również będę się po prostu uczyć budować jak najładniej, bo zawsze chciałem się nauczyć budować w Simsach. Uważam, że jest to bardzo przydatna umiejętność. I tak naprawdę tworzenie simów jest fajne, ale do pewnego momentu, bo tak naprawdę ile można, tak? Nie oszukujmy się. Ja mam naprawdę super frajdę podczas bawienia się w kasie, ale jest tyle wspaniałych challenge'y do zrobienia w trybie budowania i nigdy ich nie robię, bo po prostu obawiam się, że nie będę w stanie ich zrobić. Mam nadzieję, że właśnie przez tą serię już powiedzmy w Newcrest albo w Oazie Zdrój będę w stanie po prostu już budować tak, jak chcę i będę budować w 100% z głowy, bez żadnych inspiracji z Pinteresta czy z Instagrama, po prostu będę robić wszystko samodzielnie. Ten domek właśnie jest tego początkiem i mam nadzieję, że będę się tego trzymać. Myślę, że ten moment jest idealny, aby was poprosić o subka oraz o łapkę w górę pod tym filmikiem. Będę dawać filmiki w miarę regularnie, ponieważ wracam z moją mini regularnością na kanał i mam nadzieję, że będę w stanie ją utrzymać jak najdłużej.
Postaram się, aby pojawiał się minimum jeden film w tygodniu. Jeżeli jakiś tydzień odpuszczę, to po prostu będę starać się dodawać filmów więcej. I mam nadzieję, że będę się tego jak najbardziej trzymać. Zobaczymy, jak długo z tym pociągnę, bo ostatnim razem szło to chyba przez... Nie chcę naciągać, zgaduję, że 5 miesięcy, może pół roku, jeżeli tak naciągnę trochę. Mam nadzieję, że również z taką aktywnością będę w stanie się utrzymać. Ale przechodząc do domku, jak widać, domek tak już się prezentuje z zewnątrz. Jak mówiłem, jest to drewno i cegła i dodałem również tam komin obok, aby dom nabrał trochę więcej kształtu. Największy problem tak naprawdę miałem z ułożeniem pomieszczeń, bo jest to starter i starter nie może być za duży, aby nie wydać za dużo pieniędzy, dlatego ten domek jest naprawdę mały, a ułożenie pomieszczeń w małym domu no niestety nie jest najprostsze. Całe szczęście obrałem spoko taktykę z tym, aby stawiać więcej ścian i po prostu potem stworzyłem jakoś ładniej wyglądające pomieszczenia. Tutaj właśnie powstaje początek sypialni, która później okazała się za mała i powiększyłem ją trochę do tyłu. Oraz tam również powstaje łazienka zaraz przy drzwiach frontowych. Łazienka będzie w bardzo podobnym kształcie, o ile nie identycznym i o ile tam nic nie zmienię, to będzie tak to wyglądać. Myślałem również przez moment nad dodaniem pralni lub po prostu małego gabinetu, albo tak zwanej przejściówki, czyli to będzie gabinet bez ścian. Jednakże uznałem, że to będzie naprawdę już za dużo jak na starter i nie będę w stanie po prostu tego zrobić, aby to jakoś fajnie wyglądało. Myślę nad tym, aby domek zrobić właśnie w stylu nowoczesnym w środku, ale uznałem, że z gry podstawowej jest naprawdę bardzo mało nowoczesnych mebli i postawiłem na styl klasyczny, jak najbardziej klasyczny styl. I ostatecznie myślę, że to się całkiem opłaciło, bo dom wygląda bardzo ładnie i przyjemnie w środku. Użyłem dosyć ciemnych ścian, ale położyłem białe podłogi, przez co nadałem trochę kontrastu pomieszczeniom. Ja się teraz tak poczuwam, wiecie? Ja się teraz tak poczuwam, bo mówię po prostu strasznie profesjonalnie. Mimo to, że głównie płynę z nurtem i staram się mówić byle co, byle brzmiało to jak najfajniej, ale wydaje mi się, że chyba daję radę, co? Myślę, że jak to dubbingowanie, może nie dubbingowanie, raczej podkładanie głosu pod speedcasy również mi jakoś, boże, speedcasy, speedbuildy jakoś mi idzie, nie? Bo speedcasy to wiecie, to już mam opanowane, nie? To zawsze jest jakaś tam formułka, a teraz tutaj tak teraz staram się coś wybrać, żeby to fajnie również brzmiało. Tam właśnie kuchnia powstała po lewej części domu, jest ona w kolorach brązowo-białych, ściany były chyba szare, tak, dałem szare ściany i białą podłogę, bo wydaje mi się, że to wygląda jak najfajniej. I teraz zastanawiacie się pewnie, Natanie, dlaczego cały czas tak odchylasz kamerę do tyłu i patrzysz na domek, bo to się będzie powtarzać jeszcze 5 razy. Po prostu chciałbym, aby domki z widoku mapy, jak jest, wyglądały jak najładniej. I kiedy myślałem, że ten domek będzie na tej parceli, <clears throat> to właśnie bardzo chciałem patrzeć na tył domku, aby upewnić się, że będzie on wyglądać jak najładniej. Potem postanowiłem, że domek z tyłu nie wygląda najlepiej i jako że jest to starter, nie będę w stanie za bardzo go udekorować z tyłu, więc po prostu chciałem go potem przełożyć i go przełożyłem na parcelę w taki sposób, że parcela pokazuje tak naprawdę tylko przód domku, który wygląda najkorzystniej.
Ma to sens? Mam nadzieję, że tak. Również teraz słychać powoli moją chrypkę, bo moja chrypka powoli wraca do normy. Mam nadzieję, że będę w stanie ją jakoś w miarę wyciąć i opanować. Tutaj teraz zajmuję się salonem i jadalnią. Jest ona bardzo podstawowa, nie ma tutaj za dużo rzeczy. Z początku był tutaj telewizor, jednakże później uznałem, że zamiast telewizora powstanie tam kominek. I kominek wygląda świetnie. I po prostu uwielbiam kominek w tym miejscu. Niestety salon jest tyci, dosłownie salonu tak naprawdę nie ma. Jest on malutki, maciupeńki. Tak naprawdę również, że mogłoby tam go nie być, ale uznałem, że aby domek był takim pełnoprawnym domkiem, to użyję tam starter, tak, żeby w tym starterze użyję kominka. Więc wydaje mi się, że jak na starter wygląda to całkiem nieźle. Wybaczcie mi mój głos, niestety nad nim nie panuję ostatnio, bardzo podkłada mi nogi, jakkolwiek to brzmi, jednakże mam nadzieję, że jakoś to wyjdzie ostatecznie. Tutaj dalej bawiłem się również oświetleniem, myślałem nad tym, aby użyć po prostu spotków, ale mówię, kurczę, no jakoś te spotki nie wyglądają zbytnio fajnie, może użyłbym czegoś lepszego i ostatecznie również tak było, użyłem po prostu zwyczajnych lamp, tutaj również jakiś taki naścienne oświetlenie chciałem dać, o tutaj właśnie powstała kolejna lampa obok kwiatka i telewizora, który zaraz zniknie, łazienka również zaraz będzie robiona, albo chyba najpierw sypialnia, tak, najpierw sypialnia była robiona. I w sumie to tak naprawdę tyle, chyba nie mam tutaj jeszcze o czym wspomnieć. Wydaje mi się, że jeżeli będziecie mieli jakieś problemy z tym domem, chodzi o funkcjonalność, to dajcie mi znać, kiedy ten save wyjdzie. Ja jeszcze będę w tych wszystkich domkach grać, jeżeli niczego nie znajdę, to wydaje mi się, że tak po prostu to pójdzie. Wracając do łazienki, łazienka jest biała. Jak tutaj widać, postawiłem właśnie najdroższą tak naprawdę wannę i prysznic z gry podstawowej, ale wydaje mi się, że to jest bardzo opłacalne, bo po prostu jak ktoś będzie chciał wziąć prysznic, to ma prysznic, jak ktoś będzie chciał wziąć kąpiel, to będzie miał kąpiel i wydaje mi się to całkiem gites pomysłem. O, tutaj właśnie przechodzę do dawania kominka. Bardzo nad tym długo myślałem, czy na pewno dać kominek, czy nie, ale ostatecznie dałem kominek i wygląda to całkiem nieźle. Chciałem dać telewizor na górę, ale uznałem, że bez telewizora po prostu będziemy mieli więcej pieniędzy na sypialnię, bo w tym momencie wciąż nie było sypialni, a dom nadal był pusty i niedokończony. Więc tak naprawdę, no jak widać, sporo stresów jest ze starterami, ale wydaje mi się, że starter wygląda całkiem nieźle. Pamiętajcie o tym, żeby dać znać w komentarzu, co o nim myślicie, dawajcie łapki w górę, pamiętajcie o tym, żeby napisać, jaką kolejną budowlę chcielibyście zobaczyć, a może nawet sima. Wszystko czytam, naprawdę na wszystkie komentarze odpisuję. Ja powoli zmykam, bo zbliża się koniec filmiku. Mam nadzieję, że moja praca wam się podoba. Trzymajcie się, życzę wam miłego dnia bądź wieczorku, dbajcie o siebie. Pa, pa.